Witam z tej strony Mariusz, to kolejny odcinek i może już ostatni Minecraft Wioska, albo sobie spróbujemy się do dwudziestu odcinków to bis z tej serii i będziemy kończyli tę serię. I sobie będziemy kończyć tę serię i będziemy nową mieli niebawem. W dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, musimy już poszukać zastępcy jakiegoś, że przyjmie do wioski, bo może już jej nie być, może już tej, nie być tej wioski. Tylko zbroję by musiał się zrobić. Czekaj, co tu mi jest brakowało? A, to mi jest. Wziąłem, może już będzie koniec tego odcinku. Tej serii, nie odcinków. Mhm. Co, może będzie koniec tej serii już, a jeszcze trzy odcinki będą. Mam, to jest osiemnasty, no nie trzy, no to będzie już osiemnasty odcinek. Jeszcze dwa odcinki do dwudziestu dobijamy i kończymy tę serię, widzowie.